Witam wszystkich, mówi do was Kern3l. To jest tryb Mistrz Broni. On polega na tym, że mamy taki oto ranking i żeby przedostać się w nim dalej, trzeba zabić dwóch gości z przeciwnej drużyny za pomocą danej broni. I rodząc się od razu mamy tę broń, a jak zabijemy ową ilość, tam później przy najtrudniejszej broni jest ich mniej, to wtedy dostajemy automatycznie następną broń. I tak, kto pierwszy przejdzie wszystkie poziomy. Dobra. Z tego co ja widziałem, bo parę razy w ten tryb grałem, to główny tutaj problem jest znaleźć wrogów. Super. Dobra, już tutaj paru gości jest na drugim poziomie, jeszcze nie zabiłem nikogo. Czas zmienić ten trend. Super. <laughs> Dobra. Dobra. Kern3l, skup się. Dobra, jeden zabity. Jest! dziewięćdziesiąt trzy R teraz mamy. Fuck, gdzie on był? Tam na górze. Dobra, warto być jak najwyżej. Są już w trójkę wyżej. Tak, ten pistolet strzela burstem, czyli serią trzech pocisków. Dobra, jeden zabity. Jeszcze jeden. Ah, mam już teraz magnum. Tak. Fu. Z tej strony. A, ktoś karabinem strzelał już. Tak. Jest paru wyżej w rankingu. Jest, jeden zabity. Jest! Mam karabin. Dobra. Gdzie są wrogowie? Zaraz ich dopadnę. Co? Jest! Pech! <laughs> Zaskoczyłem. Za wysokie progi. Okej, nawet laser otrzymałem do P P dziewiętnaście. Zrobiłem na razie jednego.
No wiecie co? Na szczęście tutaj jest nielimitowana amunicja. Ej, czy tędy uda się mi z góry zajść? Tak. Ale cóż, <laughs> jak mi zmieniało broń, to już byłem bezbronny przez chwilę. Dobra, mam P dziewięćdziesiąt. To jest bardzo znany, bo bardzo charakterystyczny karabinek. Fu. Z pasiuchem mnie zabił. Tia, jeszcze jeden kill i będzie wyżej. O, teraz ja mam, co mam? Z pasiucha. Super, tylko niestety nie mogę się regenerować. Tutaj nie ma specjalizacji w tym trybie. Okej, w plec mi strzelił. Dobra, jest dwóch przede mną. Co jest? Czemu nie trafiałem w niego? To jest... Aj. Sabot. Czyli jeden pocisk leci. Yeah. Super. Kiedy ja zabiję kogoś z tego? Celownik jest strasznie słaby. Jak widzicie, tutaj goście się też zatrzymali na właśnie usasie. Tu ktoś był? Był, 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 był. Ech. Takie kampienie do niczego nie prowadzi. Do przegranej tutaj ewentualnie. Zabiłem dwóch, jest! Mam teraz automatyczny shotgun. <laughs> Już zabiłem jakiegoś gościa. O, mam mistrzostwo z pasa! Wspaniale! Fu. Wleciał mi z tej strony, z której nie broniłem się. Tam jest gość, ale z shotguna to ja nie zaszaleję. Właśnie. Dobra. Tym razem już jakimś śrutem strzela. Fuck! Headshot, czy jak? Przybijam się. Rób miejsce! O, mam... <laughs> Już! No tak, zapomniałem, że gościa jednego od razu zabiłem. Jest. Kolejny karabin. No, karabinami to nie będzie tutaj problemu. Fu. Jak tam? Dwóch przede mną. Tak jak wcześniej było. Wypruli do przodu. Ważne, żeby tutaj być w pierwszej piątce, bo wtedy jesteś traktowany jako wygrany.
Elsat. Jeszcze z jakimś celownikiem. Dobra, zatrzymałem się na tym. Powinienem zabić kogoś. Fuck. Ja, już trzech przede mną. Szybko. Dobra, jeden zabity. Inny mnie zabił. Okej, już tutaj się gromadzą na tym poziomie goście. Tu jest. A, co mam? Jakiś karabin długodystansowy. Jest. Facepalm zabity. O, już kolejny. Dobra, to jest Scar L, tak zgaduję. Bo strasznie kiepsko strzela. <laughs> Tak, dobrze zgadłem. <laughs> Dobra, dwóch gości teraz przede mną. Szybko, szybko. Znaleźć wrogów. Ki? Tutaj będą. Fu. Myślałem, że tam jest. Obróciłem się dalej. Okazało się, że rzeczywiście był. Dobra, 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 dobra. Zaraz go rozwalę. Ech, jedynie go przygwoździłem. No. Snajpa? Ale automatyczna. To nie snajpa, to karabin maszynowy. Okej. Nie mam tutaj nadal podbindowanego wyciągania noża. A, nóż chyba mogę wyciągnąć. Mogę? Mogę. Granat próbowałem wyciągnąć przed chwilą. Okej. Świetnie. To jak? Który jestem piąty? Miejsce w pierwszej piątce. Piąty, tak. <laughs> Czwarty. A, źle nie jest.
Cóż, trochę tam dostałem rzeczy. I... <laughs> Dobra, zobaczmy od razu do statystyk. Jak tylko pojawi się baretka z mistrza broni. Warto zobaczyć. Tak, trochę mało tych baretek dostałem. Dlatego nie pojawiają się zbiorczo. O, zwycięzca mistrza broni. I gwiazdka za służbę ze spasem. Dobra. I tak się klarują statystyki. Zabici na minutę naprawdę nieźle. Zabitych zginięć stosunek słaby. No cóż, coś za coś. Dobra, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia w następnych filmach. See ya!